Witam Państwa bardzo serdecznie. Wakacje trwają, ale dzisiaj my w szkole, konkretnie w drugim liceum w Auli. W liceum, które będzie świętować w tym roku swoje 80-lecie. Ale czas wakacji to czas remontów, prac modernizacyjnych w sopockich placówkach oświatowych. Przeznaczyliśmy na ten cel w tym roku ponad 2 miliony złotych. I między innymi tutaj w drugim liceum modernizowana jest aula i inne sale lekcyjne, ale oczywiście te prace dotyczące czy dachów, czy wymiany drzwi, podłóg, okien, modernizacji systemów alarmowych trwają w wielu sopockich placówkach. Zdążymy do 1 września, tak żeby dzieci i młodzież mogła wrócić do odnowionych, odświeżonych pomieszczeń. Szanowni Państwo, tuż obok Aleja Niepodległości trwa remont. To, co cieszy, to to, że wszystko naprawdę idzie zgodnie z harmonogramem, nie mamy opóźnień i myślę, że te utrudnienia też nie są tak duże, jak moglibyśmy się wcześniej spodziewać. Wszystko idzie dosyć płynnie. Żeby to jeszcze bardziej przyspieszyć i żeby ten czas remontu skrócić, decydujemy się na prace nocne. Takie prace nocne będą prowadzone w dniach od 11 do 17 sierpnia. Za wszelkie utrudnienia bardzo Państwa przepraszam. Mam nadzieję i liczę na duże zrozumienie, bo naprawdę wszystkim nam zależy, żeby ten remont trwał jak najkrócej. Natomiast od jutra do poniedziałku będzie zamknięty wjazd i wyjazd z ulicy Zamenhofa, a we wtorek, 5 sierpnia, na 6 dni zamknięty będzie wjazd w ulicę, Poznańską. Także dojazd dla mieszkańców oraz osób, które korzystają z PSZOK-a, będzie możliwy przy Sopockiej Galerii Sztuki. A w kolejny poniedziałek, 11 sierpnia, rozpoczynamy kolejny etap tego remontu, frezowanie i układanie mas bitumicznych, czyli taki etap, który niestety wymaga dużych wyłączeń, ale o szczegółach, o tym, jak będzie wyglądała organizacja ruchu od 11 sierpnia, poinformujemy Państwa dokładnie i szczegółowo w przyszłym tygodniu. Ważna wiadomość także dla mieszkańców remontowanej ulicy Sienkiewicza.
Od poniedziałku 4 sierpnia skrzyżowanie z ulicy Sienkiewicza zostanie czasowo wyłączone z ruchu. Będzie tam budowane wyniesione skrzyżowanie. Te prace przewidujemy na około 2 tygodnie, niecałe 2 tygodnie, bo gdzieś do 15 sierpnia. Dojazd do ulicy Malczewskiego i wjazd z niej będzie możliwy w obu kierunkach. Te prace wykonuje nasza służba drogowa Zarządu Dróg i Zieleni. Drodzy mieszkańcy, bardzo się cieszę, że mogę już teraz powiedzieć, że powstaną kolejne mieszkania komunalne, a dokładnie 37 mieszkań komunalnych. Otrzymaliśmy dofinansowanie z Banku Gospodarstwa Krajowego. Przypomnę, że to jest dofinansowanie w wysokości 80% kosztów całej inwestycji. W ramach tych środków przy ulicy Reja powstaną 3 budynki wielorodzinne z zagospodarowanym także terenem. Będzie parking na 54 samochody, w tym stanowiska także do ładowania samochodów elektrycznych. To nie koniec, bo pracujemy nad kolejnymi lokalizacjami i mam nadzieję, że sukcesywnie kolejne mieszkania dla Państwa, dla Sopocian będziemy budować i przekazywać sopockim mieszkańcom, sopockim rodzinom. Drodzy mieszkańcy, ja w imieniu Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, a tak naprawdę w imieniu osób ze szczególnymi potrzebami zachęcam do tego, żeby zostać asystentem osoby z niepełnosprawnością. Takich osób poszukujemy do 4 sierpnia. Taka asystentura to jest nie tylko pomoc w takich codziennych obowiązkach, ale także w życiu społecznym, kulturalnym. Te osoby nie czują się samotne, mają z kim wyjść do parku, do teatru, na wystawę i oczywiście mają taką pomoc w codziennym życiu. Ta praca to jest około 20 godzin tygodniowo, w różnych godzinach. Szczegóły oczywiście w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej, w dziale Pomocy Instytucjonalnej i Rehabilitacji Społecznej. Bardzo serdecznie oczywiście osoby, które są zainteresowane, zapraszam. Szanowni Państwo, uruchamiamy także system płatności kartą mieszkańca w toaletach miejskich. Mając taką kartę, można z tych toalet korzystać za darmo. Na razie w większości trzeba mieć kartę plastikową, ale już w dwóch można korzystać poprzez aplikację w telefonie. To jest lokalizacja przy ulicy Bohaterów Monte Cassino i przy Hafnera. Wreszcie w kolejnych toaletach taka możliwość płatności nie tylko plastikiem, ale także aplikacją pojawi się, nad tym pracujemy. A ja przypomnę, że na terenie Sopotu jest 8 takich toalet publicznych, a w pasie nadmorskim jest 11 toalet w obiektach całorocznych i 14 w obiektach sezonowych. Jest także toaleta specjalna, taka z udogodnieniami dla osób ze szczególnymi potrzebami przy wejściu numer 23. Mamy lato, chociaż pogoda kapryśna, a ja zachęcam zawsze mieszkańców, ale także naszych gości, żeby odkrywali i korzystali z uroków nie tylko plaży, ale także pięknego sopockiego lasu. I okazja już w najbliższą sobotę, 2 sierpnia, Stowarzyszenie Ochrony Sów zaprasza na rodzinny spacer pod tytułem Rośliny są super, drzewa i krzewy pod lupą. Start o godzinie 11 przy wiacie, przy zbiorniku retencyjnym Reja. Udział oczywiście jest bezpłatny, a spacer jest dedykowany całym rodzinom, więc zachęcamy także do udziału z dziećmi. Serdecznie zapraszamy. Wakacje w Sopocie w rozkwicie, ale nasze instytucje kultury nie mają wakacji. Oferują bardzo bogaty program dla mieszkańców i dla gości. Trwa lato teatralne w Teatrze Atelier, chociażby dzisiaj recital lubianej Hanny Banaszak, ale od piątku do niedzieli kolejne wydarzenie jazzowe, Sopot Jazz Festival na scenie Molo, w muszli koncertowej na Sopockim Molo. Ja przypomnę, że w tym roku zintegrowaliśmy wszystkie wydarzenia związane z muzyką jazzową. Dołożyliśmy do tego cykliczne koncerty na Mamuszki 14. Teraz mamy edycję wakacyjną, a jesienią oczywiście Sopot Jazz Festival. Ale ja teraz już zapraszam Państwa na koncerty bezpłatne w Muszli na Sopockim Molo w ramach koncertów jazzowych. I przypominam, że 2 sierpnia naszym Monciakiem przejdzie wyjątkowa parada. Startujemy o godzinie 17. To takie nawiązanie do nowoorleańskich parad jazzowych.
1 sierpnia przy Mamuszki 14, cieszące się dużą popularnością Silent Disco, czyli zabawa, która nie przeszkadza innym. Serdecznie Państwa zapraszam. Bilet 10 zł i oczywiście odbierają Państwo słuchawki, w których muzyka do wyboru, więc serdecznie zapraszamy na wspólną, cichą zabawę na sopockiej plaży. Teatr Boto zaprasza na wernisaż malarstwa Magdaleny Maleny Jankowskiej. To 1 sierpnia o godzinie 18. A ta artystka to między innymi autorka kultowego muralu Mewy Origami, który właśnie teraz został odnowiony i możemy go podziwiać w nowej odsłonie. Także na wernisaż Państwa serdecznie zapraszam. W sobotę 2 sierpnia niezwykłe święto, po raz drugi święto ulicy Lipowej. Zapraszamy nie tylko sąsiadów, ale także naszych gości, mieszkańców Sopotu z innych ulic. Od godziny 17 nie zabraknie atrakcji, w tym między innymi otwarcie mikrogalerii sztuki na skrzyżowaniu Lipowej i Dębowej. Będzie także muzyka, wspólny stół zrobiony z drzwi z sopockich kamienic. Zapraszam, spędźmy ten czas razem. W weekend także sportowo, bo mamy Mistrzostwa Polski katamaranów z tradycyjną paradą w sobotę przy Sopockim Molo, czyli mamy okazję do podziwiania naprawdę jednych z najszybszych jednostek pływających i zobaczenia mistrzów Europy i mistrzów świata. W sobotę także Sopot Beach Rugby. Niezwykłe widowisko, także memoriał Edwarda Chodury. Będziemy także walczyli o to, żeby uzyskać awans, zostać uznanym jako element cyklu prestiżowego europejskiego EBRA Beach Rugby Service. Obserwatorzy tego cyklu będą w sobotę na sopockiej plaży. Te rozgrywki rozpoczną się o godzinie 10. Pojawi się ponad 20 drużyn w kategorii kobiecej, męskiej i amatorskiej. I ja tutaj serdecznie zapraszam, bo w turnieju kobiet zobaczymy reprezentantki Polski, które w tym roku zdobyły wicemistrzostwo Europy w olimpijskiej odmianie rugby w siódemce. Także bardzo serdecznie Państwa zapraszam. Ten turniej potrwa do godzin popołudniowych, bo około 18 planowane jest zakończenie i ceremonia wręczenia medali.
Szanowni Państwo, jutro dzień niezwykły, 81. rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. Pięknej, ale i tragicznej karty w naszej historii. Zapraszam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na obchody, na upamiętnienie tych, którzy oddali swoje życie, walcząc o polskość w Warszawie. Tradycyjnie pod pomnikiem Armii Krajowej o godzinie 12 uroczystości. Potem przejdziemy pod pomnik sanitariuszki Inki, a o godzinie 17, o godzinie W, oczywiście odezwą się w mieście syreny i proszę także o uszanowanie, o zatrzymanie się, o chwilę refleksji w tym czasie szczególnie, gdzie za naszą granicą cały czas toczy się wojna. Dla nas to na razie na szczęście historia i mam nadzieję, że tak pozostanie, ale pamiętajmy o tych, którzy zginęli w Powstaniu Warszawskim, ale pamiętajmy także o tych, którzy cały czas walczą za naszą wschodnią granicą. Do zobaczenia.